Witamy.
Cześć wszystkim.
Tak jak mówiliśmy w filmiku, który dopiero co wrzuciliśmy, będziemy wybierali korzenie.
No i mamy tutaj problem. I potrzeb...
To znaczy chcemy poznać waszą opinię. Akwarium jest w trakcie, także na razie nie, nie chcemy wam go pokazać.
No nie, na razie nie.
Pokażemy później. <laughs> I filmik z procesu aranżacji, ale chcemy, żebyście nam podpowiedzieli z korzeniami. Wyobraźmy sobie, że ta szafka właśnie, która jest tłem, to tak jakby odpowiada wielkością temu akwarium, no bo wiadomo, jest pod akwarium. No i mamy kilka aranżacji, które chcielibyśmy sobie też ustawiamy, przyglądamy się. No i jakbyście mogli się też wypowiedzieć, która wam się podoba najbardziej, może jakieś sugestie fajnie by było, to wtedy zaczniemy po prostu przygotowywać te korzenie, bo jeszcze trzeba je wyparzyć, poprzycinać te ostre wszystkie krawędzie, zlikwidować i tak dalej, po prostu je przygotować. Ale już z grubsza widać ich kształt, no i mniej więcej rozmieszczenie właśnie w akwarium. To jest taka nasza pierwsza wersja. Ten korzeń po lewej stronie ma taki fajny efekt u góry pnia, dlatego on byłby sobie tutaj w rogu i jest ścięty odpowiednio do tego rogu, a ten, który widać na środku, imitowałby takie jakby korzenie drzewa, które jest
Mhm. Ja, ja to myślę, żebyś powiedział, jak ty byś to widział, żebyś ty powiedział...
przy wodzie, nie? To znaczy, no to jest taka pierwsza wersja, no i to możecie podpowiedzieć, czy ten korzeń ma zostać jeden, czy dwa.
Yy...
To jest pierwsza taka nasza aranżacja z tymi dwoma korzeniami. Pokażemy wam kilka po kolei, tą nazywamy, że jest jedynką, tak?
Tak, to będzie, te dwa korzenie to będzie jedynka i pokażemy wam resztę.
I podpowiedzcie w komentarzach, jakbyście mogli, fajnie by było, to, to, to byśmy też mieli jakąś podpowiedź do tego, co my chcemy.
To ja no, od razu mogę powiedzieć, że ja bym dała ten y, po lewej stronie jeden. <laughs> Taki, taka jest moja sugestia. Ale to tylko...
No ale ty nic nie sugeruj właśnie, bo chcemy, żeby ktoś nam podpowiedział swoimi oczami.
Yy... No dobrze.
Eee, nie wiem, czy to coś wam podpowie, ale akwarium na pewno będzie takie z otoczakami, ze żwirem, piachem w klimatach
I rybami.
paletki, ziemiojady. No bo jak ktoś nie oglądał naszych wcześniejszych filmików, no to, to pod tym kątem. Nie wiem, czy ciemne wody, na razie jest bursztyn, ale to się rozjaśni i tak naprawdę...
Nic nie mów, nie wolno nic powiedzieć.
To znaczy chodzi o to, że to taki klimat będzie, nie?
Aha.
Amazonia, nie Amazonia, coś w tym stylu.
Tak, żebyście wiedzieli, no bo to od czapy robimy to po prostu dla paletek i ziemiojadów, to, to jest ważne, nie?
Tak.
Dobra, zaraz druga aranżacja, to była jedyneczka, także się wypowiedzcie na jej temat i na temat tych korzeni.
Dobrze, to lecimy dalej.
To są korzenie oczywiście, które zbieraliśmy na Mazurach i filmiki są wcześniej, także to, to są korzenie, które żeśmy sami zdobyli i je teraz po prostu będziemy obrabiali.
Tak.
Kwestia kształtu, wielkości i tak dalej.
Liczymy na Was.
Dobra, to jest jedynka, zaraz idziemy do dwójki. No i tu mamy wersję dwa. To by była dwójka. Yy, to jest duży korzeń, jeden. Tam widać taki mniejszy, ale on tylko służy jako podpora, także na dole to się nie liczy. Ten korzeń też ma fajny, fajny pień, korę i to też na pewno nam będzie się fajnie, fajnie by nam się tutaj ta kora wizualnie prezentowała, nie? No i jest długi, praktycznie przez całą długość akwarium, można powiedzieć. Tam wiadomo, jeszcze minimalne przycięcia, jakieś oszlifowania, bo pilnikiem tam trochę z... tutaj te wszystkie wystające, ostre rzeczy też będziemy to jakoś robili tak, żeby ryby się nie pokaleczyły. No ale taki byłby kształt wersji dwa. Także zobaczcie tą dwójkę, przyjrzyjcie się dokładnie i podpowiedzcie. Ten korzeń to jest chyba największy, ten z tych co mamy.
Tak, ten jest największy.
No, także to by była dwójeczka. Taki trochę po prostu ten korzeń jest, ma, nie ma tyle drobnych gałązek, co ten główny z jedynki, tylko tutaj jest tak trochę, trochę inaczej. No, to, to by była dwójka, także czekamy na, na wasze opinie na temat dwójki. To by była trójka, wersja trzy. Korzenie są zupełnie inne, bo są jasne. No i takie są bardziej powykręcane. Mniej gałęzi, zbita struktura, takie trochę, trochę inny zupełnie klimat. One takie się wydają może niewielkie, ale i tak by dosyć sporo zajęły miejsca. Ta szafka jest wyższa niż akwarium. Także no może coś takiego. Takie zupełnie mniejsze. Więcej miejsca dla ryb.
I, i jasne, tak? Białe. Takie jakby żółte troszkę.
Jasne, no. One tam trochę się pewnie w wodzie zmienią, ale to nie jest chyba olcha, nie?
Raczej nie. Nawet chyba nie, nawet nie wiemy, co to jest, ale na pewno to jest jakieś drzewo liściaste.
No.
Ale nie mamy pojęcia jakie.
No i tyle, no także to, to by była trójka. Zobaczcie trójkę, może akurat takie, takie, taka aranżacja.
Troszeczkę taka skromniejsza, nie?
No, zupełnie w innym klimacie. Czekamy na opinię. Trójka wygląda w ten sposób.
Tak.
To są dwa korzenie bardzo podobne, więc jako komplet one mogłyby być ułożone tak. Też jeszcze nie obrobione, ale, ale z grubsza widać mniej więcej zarys. Dobra, to idziemy do czwórki.
Tak, idziemy do czwórki.
Czwórka. Na środku korzeń, którego jeszcze nie było, a po lewej stronie byłby ten z wersji pierwszej, który był na środku.
Tak.
Taki trochę mniejszy w rogu, no i środek po prostu bardziej e, zajęty. Tak, tak to wygląda. No i jeszcze inaczej. Też, no, no to taka by była wersja cztery. Yy, jeszcze zrobimy piątą, tak jakąś? Będzie pięć wersji.
Yy...
To jest czwórka.
Nie wiem, czy nie za dużo będzie, wiesz? Jak myślisz?
Nie, no zobaczymy, którą zdecydujemy. No, no to jest czwórka. Także wyraźcie opinię, powiedzcie, czy wam się to podoba, czy nie. Czekamy. No i mamy wersję piątą, ostatnią. Korzeń z wersji pierwszej po lewo, ten duży, który miał korę. E, I ten korzeń po środku byłby przekręcony z poziomego leżenia na pion. On już był tam w wersji chyba drugiej albo trzeciej. No był w każdym razie. W którejś był.
Na pewno by. <laughs>
Był, ale fajnie wymyśliliśmy, że może by jeszcze go przekręcić i by sobie po prostu tak na środku trochę się zmienił po prostu kształt. Wersja piąta. Także wypowiedzcie się, może wam się spodoba ta piątka. Prawa strona by była wtedy, znaczy prawa strona przy każdej wersji jest pusta, dlatego że tam rośliny planujemy.
Mhm.
I tutaj po prostu tylko chcemy dać korzenie lewo, le, lewa strona środek. Nie chcemy po prawej nic praktycznie. Dobra, no to pięć wersji. Jakbyście mogli właśnie podpowiedzieć, fajnie by było, byśmy byli wdzięczni, może by nam to trochę pomogło, byśmy zaczęli je już szykować pomału, bo chcielibyśmy je przygotowywać, dokładnie tam sobie zacząć już je namaczać i tak dalej. Także tyle wersji, dziękujemy wam za pomoc. No komentujcie, odpowiadajcie, fajnie, fajnie jakbyście nam właśnie trochę pomogli. Dobra, tymczasem dzięki, na razie.
Na razie.
No dobra, jeszcze wersja szósta, tak na szybko. Mieszanka korzeni właśnie z poprzednich wersji. To by była szóstka, także jakbyście mogli, no widzicie sami, kurde, naprawdę trudna decyzja.
No, także tutaj myślę, że może taka wersja, to jest to moja taka wersja. Wyszła z mojej strony.
No dobra, już, już na pewno, znaczy my jeszcze pewnie przejrzymy więcej wersji, ale dobra, sześć wersji wam dajemy. Także jakbyście mogli, to, to by nam ułatwiło, bo mamy zamęt delikatny.
No i to duży.
Dzięki jeszcze raz, na razie. Już nie, już nie będzie siódmej, obiecujemy.
No hej. <laughs>
Na razie.
Chcieliśmy wam jeszcze pokazać, przyjrzyjcie się, zobaczcie, jak te korzenie olchy ożywają, jak dostaną wody. Zobaczcie, co się dzieje z jego kolorem. Schły nam u nas na balkonie długo i po prostu ten korzeń tak jakby dostał życia. Jakby krew w nim zaczęła płynąć. Normalnie szok. Są piękne te korzenie. Także naprawdę fajnie, że akurat, akurat te korzenie olchy żeśmy. Jeszcze tam pieniek, bo on też, on najbardziej barwi wyżej. O, tutaj to wszystko zaczyna się robić po prostu kolorowe, pomarańczowo. I tak samo wszystkie gałązki. Po gałązkach nie wiem, czy będzie widać aż tak, ale ja dzisiaj rano jak go zmoczyłem, to byłem w szoku ciężkim. Także naprawdę korzenie olchy czarnej, piękna rzecz do akwarium.